Najkrótsza trasa z Camaret do La Coruni przez Biskaję liczy 340 mil morskich. Chcemy łapać silniejsze wiatry wiejące na zachodnim skraju zatoki oraz uniknąć nieprzyjemnego bujania jachtu na martwej fali podczas flauty zapowiadanej w centralnej części zatoki w piątek. Więc planujemy odpowiednio trasę długości 404 mil morskich, którą powinniśmy pokonać w 5-6 dni. Opuszczamy Camaret przed 8 rano 25 września. Mgła ruszyła chyba w pościg za nami, bo kilkakrotnie jeszcze dopadała nas w dzień i w nocy, gdy znikał wiatr, a jacht tracił prędkość. Aris Vane trzeciej generacji, zwany Lift Up Gear. Samoster, który wykorzystując jedynie energię wiatru i wody, powinien trzymać zadany mu dowolny kurs na wiatr przy minimum 6-7 węzłów wiatru pozornego. Na chwilę obecną ma trudności z utrzymaniem kursu baksztagowego i fordewindowego mimo zbalansowania żagli. Rozebrałem go, wyczyściłem i nasmarowałem jeszcze przed wodowaniem, jednak znów serwo, czyli płetwa podobna do płetwy sterowej, transferująca energię strumienia wody na koło sterowe, zmienia kąt wychylenia bardzo opornie. W następnym porcie sprawdzimy, co mu dolega, a jak na razie nasz czwarty załogant zwalnia nas z obowiązku stania za sterem przy półwietrze i bajdewindzie.
Desde que el agua es libre, libre entre manantiales vive.
Mimo częstych i stosunkowo bliskich spotkań z tankowcami i kontenerowcami, załoga jest w pełni zrelaksowana. Olbrzymy te są często 30-krotnej długości i 10 tysięcy razy większej wyporności niż nasza Indra. Płyną 2 do 3 razy szybciej niż my przy optymalnych warunkach. Jesteśmy jednak spokojni, ponieważ nasz system nawigacyjny OpenCPN nanosi ich pozycję na mapę i natychmiast przelicza punkt przecięcia kursu w przypadku zbieżności kursu danej jednostki z naszym.
A wszystko to możliwe jest dzięki systemowi AIS. System AIS jest obowiązkowy dla jednostek wielkiego tonażu, a w praktyce w Europie posiadają go także kutry rybackie i często już jachty żaglowe. Co składa się na taki system typu zrób to sam? Mamy antenę specjalnie przystosowaną do odbioru fali o częstotliwości 162 MHz. Radio, kabel, audio, komputer. AIS, sygnał cyfrowy AIS nadawany jest na dwóch kanałach VHF, 87 i 88. Antena jest anteną kolinearną, pięcioelementową, zrobioną z koncentryka RG58, 4 kawałki długości blisko 61 cm, nieco krótszy piąty element samego drutu miedzianego na szczycie, jakieś 42 cm. Możecie znaleźć informację w linku tutaj poniżej. Sygnał trafia do radia. W radiu musieliśmy wlutować się na specjalny pin na tranzystorze, żeby wyciągnąć z niego niefiltrowany jeszcze sygnał. To pozwala na odbiór sygnałów z większej odległości, oczywiście czystszych sygnałów. Z radia wychodzimy kablem typu jack. Ja zastosowałem duży jack po to, żeby tutaj w jego budowie schować opornik umożliwiający połączenie wzmocnionego wyjścia radiowego z wejściem mikrofonowym w komputerze. I komputer, w którym aplikacja AIS MON 2.2.0 nasłuchuje właśnie na wejściu mikrofonowym, dekoduje, a dalej transferuje go do aplikacji, która jest w stanie pozyskane informacje wrzucić na mapę. W naszym przypadku jest to OpenCPN. Tanio, prosto skonstruowany system i wszystko działa. Zbieramy sygnały dzięki tej właśnie przystosowanej antenie z bardzo dużych odległości, co widać na zrzutach z ekranu.
Pa' cuando tú volvieras, pensé en cantarte coplas viejas, esas que hablan de amores, de sufrimiento. Cuando tú vuelvas, niña, te como a besos y volaremos alto, donde las nubes van despacio.
Despacio va mi boca sobre tu cuerpo, tan lento que seguro se para el tiempo.
W połowie szóstego dnia żeglugi widzimy już w oddali główki portu La Coruña. Na powitanie wypłynęły nam walenie.
Que tú me lastimes con todo, todo y el amor que tú me diste. No habrá nadie en el mundo que cure la herida que dejó tu orgullo. Yo no comprendo que tú me lastimes con todo, todo y el amor que tú me diste.
Odpoczynek, zapasy, prace konserwatorskie i start, jak tylko powieje korzystny wiatr. Pożeglujemy dalej na południe w kierunku Alvor w Portugalii.
No habrá nadie en el mundo que cure la herida que dejó tu orgullo. Yo no comprendo que tú me lastimes con todo, todo y el amor que tú me diste.